Jaka jest rola Turcji w obecnym kryzysie?
No, na pewno jest to duży gracz, bo jest to druga armia w NATO, jeśli chodzi o siłę. Zasoby szacowane są na jakieś 800 tysięcy żołnierzy z rezerwą. Jest to dobrze też uzbrojona armia, dobrze wyszkolona. Są też dobrze wyposażone tureckie magazyny zbrojeniowe. Natomiast no, jest to gracz, który gra w zależności od tego, gdzie ma jaki interes. I tutaj należy z dużą ostrożnością podchodzić do tego, co mówi Turcja, co deklaruje. Deklaruje jedno, chce być trochę takim mediatorem, co też proponowała jeszcze przed rozmowami w Rijadzie. I w momencie, kiedy te rozmowy w Rijadzie się odbywały między stroną amerykańską i rosyjską, prezydent Zełenski, który był na Bliskim Wschodzie, między innymi też odwiedził Turcję i z tureckim prezydentem się spotkał. No i to Turcja mówiła, no nie będziemy tutaj akceptować tego, co jest bilateralnie ustalone przez Stany Zjednoczone i Rosję, i deklarowała, że może gościć też takie rozmowy, że może być mediatorem. No i tutaj Turcja chce mieć zarówno i dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, trochę też z Rosją, ale te relacje z Rosją to jest taki roller coaster, można powiedzieć, na Bliskim Wschodzie, bo to są też dwa kraje, które dosyć mocno walczą ze sobą o wpływy w regionie. I tutaj niewątpliwie takim miejscem była Syria i w Syrii po upadku Asada, największego sojusznika Rosji, no to wiemy, że też Turcja wspierała HTS, czyli te grupy rebeliantów, które obaliły Asada. I nawet wiemy też o tym, że odbywały się rozmowy przez Ankarę między rebeliantami a właśnie stroną rosyjską o tym, żeby Rosja mogła te swoje bazy w Syrii zachować. Bazę, mówimy tutaj o bazie powietrznej i bazie w porcie w Lataki. Więc niewątpliwie no, Turcja tutaj stara się ze wszystkimi. Na ten moment na Bliskim Wschodzie jest to dla niej, myślę, że dobry czas, dlatego że te wpływy rosyjskie mocno się osłabiły, ale no, z dużą dozą ostrożności trzeba podchodzić do Turcji jako takiego partnera też dla Unii Europejskiej. Turcja była zresztą obecna na tym niedzielnym spotkaniu w Londynie. Została zaproszona jako też kraj dodatkowy. No, natomiast tutaj trzeba być ostrożnym. Ona też na przykład chce grać ze Stanami Zjednoczonymi, liczy na to, że administracja Trumpa zniesie sankcje, które zostały nałożone na nią podczas jego pierwszej kadencji, pod koniec tej kadencji, wtedy kiedy Turcja kupiła systemy obrony powietrznej od Rosji i na to zostały nałożone na nią sankcje. Liczy na to, że te sankcje zostaną zniesione. Liczy też na to, że Stany Zjednoczone wycofają się z Syrii, wycofają swoje siły w Syrii, bo Turcja do tej pory mówiła, że właśnie te strony Opozycyjne w Turcji, w Syrii, które wspierają Stany Zjednoczone, no to są też jakimś przedłużeniem tych organizacji kurdyjskich, z którymi walczy Turcja. Więc ma tutaj dużo do ugrania, dlatego też dosyć aktywnie przy tym, co się dzieje, właśnie wypowiada jakieś swoje tutaj deklaracje chęci współpracy. No, jest, myślę, graczem, którego można brać pod uwagę, ale stuprocentowo na pewno nie można mu ufać.
A tak naprawdę jaka lekcja płynie z obecnej sytuacji w Syrii? Czy to może być jakiś pokaz sił, czy można wyciągnąć z tego jakieś wnioski? Jak ewentualnie można by było przeprowadzić negocjacje?
I myślę, że to pole syryjskie to nie jest w tym momencie jakimś takim polem do negocjacji. Na pewno to, że też Stany Zjednoczone, i to widać było przy pierwszej kadencji Donalda Trumpa, wycofywały się trochę z Bliskiego Wschodu, co dawało pole innym graczom, to myślę, że przy tej kadencji możemy się spodziewać podobnych ruchów, co też właśnie dało właśnie na przykład za pierwszej kadencji Trumpa Rosji duże pole do manewru. Zaczęła tam rozmawiać z różnymi graczami i to nie tylko państwowymi, ale też aktorami pozapaństwowymi i wspierać różne organizacje na korzyść swoich wpływów w tym regionie. Więc no, myślę, że tutaj ewentualnie będzie jakaś rozmowa o tych amerykańskich siłach, które nadal tam są, w jakiś tam sposób wspierały opozycję. No, w związku z tym, że teraz Asada nie ma, no to może się pojawić jakieś porozumienie, że Amerykanie będą się z tej Syrii wycofywać, ale no nie dawałabym temu jakiejś większej roli, jeśli chodzi o Ukrainę. Natomiast jest to na pewno pole, na którym zarówno Rosja, Turcja, jak i też Arabia Saudyjska, no tutaj ci gracze regionalni, ale też Izrael, no, budują jakieś swoje wpływy i no oczywiście Iran. No i też Iran to jest kolejny jakby kraj, z którym Rosja też próbuje zacieśniać swoje relacje po tym, jak utraciła sojusznika w Syrii. W styczniu Rosja podpisała taką umowę o partnerstwie na 20 lat, partnerstwie strategicznym właśnie z Moskwą. I tam jest między innymi też mowa o współpracy takiej właśnie na rzecz obronności, współpracy militarnej. No wiemy, że też Rosja kupuje drony od Irańczyków, kupiła też licencję na technologię, żeby je rozwijać u siebie, więc na pewno to zacieśnienie po Syrii, po utracie Syrii, właśnie to zacieśnienie też relacji między Rosją a Iranem jest obserwowalne w ostatnich tygodniach.